Zapraszam na kanał Cynicznie po polsku. Dziękuję również pięknie za wszystkie subskrypcje i polubienia.
No myślę, że śmierć Xi Jinpinga by sporo zamieszała w polityce chińskiej.
Bo zmiana na Kremlu nie aż tak bardzo.
Ze względu na... Putina? Nie. Moim zdaniem nie. I to byłoby niebezpieczeństwo dla Polski, bo Rosja dalej mogła być imperialna, a Zachód by przywitał się z gąską i na nowo dealował. Na przykład usunięcie Bismarcka z urzędu kanclerza spowodowało, że polityka Niemiec wilhelmińskich nie prowadziła do takiej równowagi, jaką Bismarck zakładał, żeby Niemcy uniknęły wojny. I to doprowadziło do wojny. <laughs> Czyli odsunięcie Bismarcka, właściwie w zgodnej opinii historyków, doprowadziło do takiej zmiany w polityce zagranicznej Niemiec, która spowodowała nierównowagę, a ona doprowadziła do wojny. Nierównowagę w systemie europejskim. Tak? A Bismarck próbował już tę równowagę taką tworzyć, żeby Niemcy uniknęły wojny, jednocześnie wzrastając. Więc ogromne ma znaczenie, kto prowadzi politykę, oczywiście. Natomiast czy śmierć? No myślę, że śmierć Xi Jinpinga by sporo zamieszała w polityce chińskiej.
Bo zmiana na Kremlu nie aż tak bardzo.
Ze względu na... Putina? Nie. Moim zdaniem nie. I to byłoby niebezpieczeństwo dla Polski, bo Rosja dalej mogła być imperialna, a Zachód by przywitał się z gąską i na nowo dealował. A naszym interesem, opisanym w rozdziale trzecim, jest wypchnięcie Rosjan poza system europejski. Rosjanie nie mają żadnego głosu tak, o głównych parametrach życia europejskiego. Czyli za ile kupujemy gaz, gdzie kupujemy, co możemy produkować, czy mamy fabryki nawozów, my, Niemcy, Francuzi, czy możemy mieć rakiety, czy nie ma rakiety, gdzie wojsko stacjonuje, czy kupujemy gaz z Norwegii, czy mamy autostrady na północ, południe, czy wschód, zachód. Oni nie mają nic do powiedzenia na ten temat. Bo właśnie cała rzecz polega na tym, że uważali, że mieli. To jest cały myk całej historii. I chcieli mieć wpływ na to, no, żeby nie mieli takiego wpływu. Tak. To jest nasz cel. Wypchnięcie ich z systemu europejskiego. System polega na tym, że każdy ma wpływ na coś, tak? Żeby byli poza. I słabi, no najlepiej, żeby byli. Myślałem o tym, że Amerykanie tracą wigor w pomaganiu Ukrainy, bo widzą, że musi być jakiś koniec, tak? Poza tym nie ma stoków amunicyjnych. Amerykanie powiększyli pięciokrotnie chyba produkcję amunicji, na przykład artyleryjskiej, ale to wciąż za mało. A Europejczycy nic nie robią prawie. My robimy trochę, ale nie Europejczycy. No, nie wygląda to dobrze, tak? Dlatego, że system gospodarczy Zachodu od wielu dekad już jest oparty o zasadę efficiency, czyli wszystko na czas, na styk, a nie effectiveness, tak jak w wojnach się robi, czyli że jest redundancja na zapas. Ale politycy tam pitolą różne rzeczy, a później dochodzą do władzy, nie widział pan tego? Dochodzą do władzy i zmieniają śpiewkę.
No bo wie pan, dochodzą do władzy i im wszyscy mówią później, gdzie są płatności, faktury, zobowiązania, sojusze i tak dalej. I okazuje się, że ma ten sam pole manewru. Bardziej się martwię tym, że Amerykanie inaczej oceniają swoje interesy. Uznają, że Rosja jest wystarczająco pokonana i wystarczy z tą Ukrainą i będziemy mieli jakiś krzywy pokój. Wszystko jest zagrożeniem też o to, że Amerykanie mogą po prostu uznać, że już wystarczy.
W innym kierunku.
W tej chwili wszystko jest zagrożeniem dla państwa ukraińskiego, moim zdaniem.
Dalej.
Działo się dużo przed samą wojną też. Naprawdę. Proszę zobaczyć naszą prezentację Armii Nowego Wzoru.
Oglądałem ją.
Pracowaliśmy bardzo intensywnie, nadchodziła wojna. No i zrobiliśmy to. Mgła wojny polega na tym, że nie wiadomo, co się dzieje. Bo obie strony kłamią. Mamy cały zespół ludzi, którzy pracują na to. I są ci ludzie są i na Telegramie, i na całej ukraińskiej prasie, i na wszystkich mediach na wschodzie. Tak. Są na chińskich systemach, tak. No i są na naszych systemach. Plus oczywiście jest kilka źródeł, którym wierzymy. Nie wszystkie. Czy to w rozmowach czy to w rozmowach bezpośrednich, czy czytamy po prostu. Tak? Przy czym koncentrujemy się mniej na informacjach, a bardziej na trendach i strategii, bo chcemy oddzielać szum od sygnału, tak? Bo szum to jest to coś tam z informacji. To jest istota sprawy, wie pan, no mamy XXI wiek, wydawałoby się informacje, widzimy rozmiar buta każdego żołnierza prawie, a nie wiemy, kto wygrywa wojnę. To wynika z mgły wojny. Też zależy, jaka jest definicja zwycięstwa dla każdej ze stron. To prawda. No, polega to i w związku z tym, że wojna jest pewnym procesem, strzelają do siebie, a równocześnie toczy się proces polityczny. Spotykają się, jak nie w Genewie, to w Warszawie, jak nie w Warszawie, to w Wilnie, wie pan. Oni równolegle, tak jak był Teheran, Jałta i Poczdam, tak? No Poczdam już po wojnie. I oni sobie rozmawiają. I chodzi o to, że tu, co się dzieje na tym froncie, to jest waluta do rozmów tam. Waluta, tak, którą oni używają. I jeszcze inne waluty. Surowce, zależności walutowe, prawda, inne, demograficzne. Prawdopodobnie Zełenski uznał, że Zachód wytraca poparcie i determinację. I jeżeli nie będzie pokazał, że w Bachmucie się broni i wygrywa, to może być tak, że Zachód, bo Zachód chce widzi, że wygrywają Ukraińcy, tak? W związku z tym jest to wymiar polityczny, a nie wojskowy, bo wojskowo należało Bachmut pewnie oddać. Informacje z frontu nie przynoszą wiele. No to jest ikonka, przesunęła się tu, to tam, co to panu wnosi? Oni zamieniają sytuację na froncie na ustalenia polityczne, które w codziennych interakcjach przesuwają sprawy strukturalne. Zapraszam do Strategy and Future. Są też oczywiście inni, tak?
Mhm.
No ale trudno, żebym reklamował tutaj innych, tak? Codziennie mamy co najmniej jeden materiał na stronie i też filmy, rozmowy z strategami. Codziennie mamy.
System międzynarodowy ulega transformacji i wszystkich dotknie to. Zarówno z punktu widzenia tego, jak wygląda kapitalizm, jak kto ustanawia reguły gry, ale nie będę chciał tłumaczyć ludziom, co mają robić. Po prostu nie wiem, co mają robić. Front nie dotknie większości miejsc na świecie, myślę. Konsekwencje dotkną wszystkich. Jeżeli Amerykanie wygrają, będzie utrwalona globalizacja na modłę amerykańską, ale po drodze będzie pewnie wojna albo ostre napięcie, deglobalizacja, koszty, inflacja. A jeżeli Amerykanie przegrają, to będziemy mieli zmiany zasad globalizacji, będą na zasadach chińskich. Więc czekają na zmiany tak czy siak. No ale co pan myślał, że przeżyje pan życie i nie doświadczy pan tego samego, co pana przodkowie? Generalnie trzeba się i zbroić, i mieć strategię. Najlepiej jakby strategia poprzedzała zbrojenie. Rozumiem, że jest pęd, dlatego że jest mało sprzętu w świecie. To nawet zrozumiałe. Natomiast dobrze by było, żebyśmy wiedzieli, do jakiej wojny się szykujemy. Oraz żeby reformy zacząć od pętli decyzyjnej, od szkolenia, od postawy ludzi względem ludzi w wojsku. Rozmawiałem z dwoma politykami wysokiego szczebla, w tym jednym, który był w książce opisany i mają tę książkę. Ja opisałem po prostu stan rzeczy na rok 22, 23. Nie jestem politykiem, nie jestem też socjologiem, ani psychologiem. Opisałem tylko, jak to wygląda. Myślę, że wpływamy, bo mamy przekazy i widzimy też, jak wygląda debata, w jakim kierunku. Ale nie chcę przeceniać naszej roli, nie wiem, no tak de facto. Wiem, że mamy, bo widać, trafiają, widzimy, co mówią, rozmawiają z nami też, ale nie umiem powiedzieć, jak bardzo. Mamy takie przekonanie, że na pewno kreujemy nowe tematy i wrzucamy kierunki, tak? Natomiast czy skutecznie, czy nie, no nie wiem, no.